Elo widzowie, muszę jakieś przywitanie nowe zrobić. Nie, może Elo, Elowino Capitalano. Siemano Capitalano, dawaj, dawajcie. Siemano Capitalano, z tej strony Kapitolo 37. I moja siostra. Tutaj chodź, to jest słaby level. Nie no, bo ja mam zablokowane, no bo wyszłem podczas rankedu. Wiecie widzowie, ja zaraz wrócę. Już jestem, widzowie. Tako. <laughs> Takie, no, skill, bro. To prawda, widzowie.
Dobra. Łatwo, widzowie. Widzicie, jak gramy? Play. YouTube. Dobra, z RPG-iem zabity. Ten, co używa, ten, co spamuje RPG-iem, zabity. I widzowie, ocencie skilla. Ja jak spróbuję w ogóle włączyć komentarze. No halo.
Siema. Ty dalej grasz?
No, w Rivals.
T90?
Rivals gram teraz, odcinek robię. Rivals.
Ale ty już masz odcinek jeden na Rivals, a na samochodach nie.
No tak, właśnie zaraz będę robił na tych samochodach.
A będziesz też miał na 22MC?
No oczywiście.
I na low play? Ej, te auta są tak już mam rozwalone, ja już wydałem.
Figa!
Jakby to obliczyć, że na naprawę w prawdziwym życiu.
Figa, chodź! Figa! Tutaj.
Ej, KAPITOLO, jakby to obrócić ten w prawdziwym życiu na naprawę tych samochodów, to bym już wydał z 13 milionów na to.
Ja 5 bilionów.
Bilionów, chłopie, nie.
Babci.
Babci pieniądze. A i ten Igor jest na serwerze twoim. Żartowałem.
Przecież on jest wyłączony.
No, żartowałem, nie ma go. Boże. Ej, a to słychać, co u mnie leci?
Nic nie słychać.
Jakby było słychać, to bym już przerwał nagrywanie.
Aha. A nie, po prostu ja sobie dźwięk odpaliłem. Już go ściszam. Ej, a potwierdź to twoim widzom, że
No i
ja mam na takim serwerze 22MC, mam tych Excaliburów. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6, na 7, na 8, na 9, na 2, 21, 22 Excalibury.
oni cię i tak słyszą. Ale oni cię słyszą.
Serio. No wiem, wiem.
Dobra widzowie, ocencie mojego skilla w komentarzach. No i nara.